Siemaneczko, jestem w tej chwili w Muzeum Morskim w Tallinie. Powiem wam, muzeum powstało w starych dokach przy porcie. No i ktoś zrobił mega robotę. Pokażę wam tu z góry, z takiej kładki imitującej pokład starej łajby, jak to wygląda. No to jest część taka wojskowości poświęcona. Część budowie tutaj tych hal. Mega robotę robi łódź podwodna, do której normalnie można sobie wejść. I to jest niezły kolos. Także do niej wejdę za jakąś tam chwilę. Tu jest o tył łodzi podwodnej. No i oczywiście no, przeważa tematyka związana z morzem i z żeglugą, no bo tak też się nazywa to muzeum. Ale jest tu cała masa atrakcji i no, robi to wrażenie. Także powiem wam, że jest super. No dobra, lecę.